Kto to jest? A to kot. O Jezus, ja sobie patrzę, co to jest. A pff, co to? Co to jest? Co mój kot zrobi w ogóle? Co? Widzowie, sorki, że wam przerywam, ale zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka i oczywiście dzwoneczek. Proszę, żeby już mi nikt nie atakował. Proszę. Jezus Maria, Matko Bosko, ile, ile ich teraz tu jest? A teraz do mnie Spider-Man przyszedł, Jezus. O, jestem bogaty, gram sobie też na komputerku, R Q. Jest fajnie. No, to tak znaczy? Ja też. Dawaj, bijemy go.
Ale zabiję was, zabiję was, zabiję was.
A masz, a masz, a masz. Dawaj, o, aha. Prawie nas pokonał.
O, nie bijcie mnie.
Aha, a.
A, a, o, o, o nie, pokonaliście mnie.
Jest, pokonaliśmy go. Jest, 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 pokonaliśmy go. Czy my serio wygraliśmy? Tak, serio!